I was in need of a heart and you showed me your hand. Our business stops where it starts, there's no need to demand. You were all tense when you came, but I came just for fun. Now you're alone, it's a game, it's a game for no one.
Ciężko się
A game and it's fair all the
Ale się daje radę.
'Cause we waited so long and now this is a grand junction. A grand junction, junction. Had to figure out our function.
Ale wiatr. Wszystko szybko jest. Kurde, kochani, dzięki wielkie wszystkim, którzy uczestniczyli w tym oto prezencie, którym jest komora deprywacji sensorycznej, floating chamber. Właśnie jestem w drodze na odbycie swojej pierwszej w życiu sesji. Jestem pełen właśnie. Nie mam oczekiwań. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Myślę, że będzie. Przecież to w końcu ja. <laughs> Jest tak pięknie, zapowiadali burzę. Czasu zaczyna powoli się
Komora deprywacji sensorycznej polega na tym, że człowiek kładzie się w wodzie z solą i zaczyna się unosić w kompletnych ciemnościach. Powoli traci poczucie swojego własnego ciała, bez ruchu, w ciszy. I co tam się dzieje?
Zobaczę, jak będzie. To jest gdzieś tutaj, w którymś z tych bloków.
Dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dziś mam tą godzinę. Mogę was pokręcić trochę?
Dobrze. A co pan chce pokręcić?
E, bo to jest prezent urodzinowy.
Matko, no dobrze.
Ekstra.
Dobrze, dobrze.
Czyli pełnić się szóstego kwietnia.
O proszę, jak ładnie wygląda.
Tada, proszę bardzo.
Zaczyna się od prysznica. Po prysznicu wchodzi się do kapsuły. Kładziecie się panowie z głową z tej strony. Warto zgasić światło. Są dwa guziki z lewej strony. Pierwszy ze strzałkami.
Mhm.
Zamyka, otwiera kapsułę, drugi zapala i gasi światło. Z prawej strony jest guzik panika, który otwiera kapsułę. Coś się dzieje. Ja wtedy dyskretnie pukam i pytam.
Dobra.
Seans y, trwa godzinę.
To ja bym wolał w ciszy.
Od początku cisza.
A ja w dźwiękach.
Życzę miłej sesji.
Czad. <laughs> A ja się ubrałem jak na basen, a tu można nago.
Te wtyczki może panu dam.
A, to, to niech pani rzuci. O, dobra. Dziękuję bardzo. Dobra, jestem gotowy. Zajebiście. Tu widać sól. Szczerze, z całego serca.
I jak się telefon podobał?
Fajny, ale za krótko.
No, wiadomo.
Dopiero się w sumie coś zaczęło dziać, a, <laughs> a już musiałem wychodzić, tak.
A już koniec. No tak, to, to przynajmniej już wiadomo, że
Nie ma ograniczeń i można na dowolną ilość czasu wchodzić. Muszę tu przyjść na dwie godziny. Cały aparat jest cały w soli. W solance. Było fantastycznie, bardzo wam wszystkim dziękuję. Uff, ale czuję się naprawdę naładowany energią. Zgubiłem się. Ciekawy. Floating chamber. O, loda. Bym zjadł takiego. Godzina to o wiele za mało. Także tak, polecam. Marcel.